Stary, jest godzina 12:55, to jest niemożliwe, o której my wstajemy. Borys! Borys nie ma żarcia. Oj, oj, trzeba mu kupić jedzenie, ty, ile on je? Człowieku, ty jesteś nienormalny. Dobra, idziemy sprawdzić. O nie, muszę jechać zatankować. O nie, muszę podlewać, ja nie... Aha, czekajcie, wy mi pisaliście coś, że coś za wanną gdzieś coś jest, automatyczne podlewanie. Gdzie? Jakiś... Brak wody, nie zaimplementowana jeszcze, co? Tu gdzieś mówiliście, że coś gdzieś jest niby, nie? No ale jak nie zaimplementowano jeszcze? Jak to nie mamy wody? To co, ja w ogóle tutaj zębów nie myję? Wygląda na zepsute, okej. No ale gdzieś tutaj mówiliście, że jest jakiś korek czy coś takiego i to mi da możliwość automatycznego podlewania. Tylko muszę tu chyba zatkać korek, wlać wodę i wtedy woda się będzie wylewać, czy coś takiego. No a tu? Patrz, brak wody. Czemu nie mamy wody? Jak to my nie mamy wody tutaj, ty? No to nie ma wody, no jak woda? No nie ma wody. No przecież to nie działa, ty. Wygracie w jakieś skrakowane wersje, jakieś stare wersje, nie zaktualizowane i później mi <laughs> piszecie, że macie jakąś wodę. Ja żadnej wody nie mam, ty, no jak nie zaimplementowano jeszcze? No czyli to oznacza, że wody nie mamy, no a ja bym chciał naprawdę automatyczne podlewanie, no przecież to jest... Na pewno tu jest jakiś <laughs> system automatycznego podlewania, tylko to nie chce zadziałać, nie? A może muszę kupić u Melanii jakiś ten... Co? Może o Melanie muszę kupić jakiś wąż ogrodowy? No zobacz, przecież tu jest normalnie susza, ty. Ja nie mogę, nie? Chyba że ja coś źle robię. I później wy mi mówicie, a Junior, bo tam było, nie? A ty tego nie zrobiłeś. Nie wiem, nie mam pojęcia. Ja tylko wiem, że ja nie zawiozę żadnego piwska dzisiaj, bo przecież ja nie dam rady. Chyba że tam będzie coś do zlania, w co wątpię. Pisaliście mi też o kłodach, że te kłody jednak działają, ale ja sam nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia, czy te kłody działają, czy nie. A z tą wodą to przecież by mi Crazor napisał też, że słuchaj, tam musisz zrobić tak, tak, tak i tak, nie? I byś sobie tą wodę podpiął. A tak, no to no tej wody nie ma, no jak? No gdzie? Może stąd muszę jakoś wziąć, ty, co? Czekaj, tu se wezmę, nie no, tu się wejść nie da. Tutaj wskoczyłem do tego, tu się zbiera deszczówka, no ale to by było na tyle. No jak nie zaimplementowano jeszcze? No ja nie mam wody. Tu widzisz, nie ma. Tu się otworzyć chyba tego szafek nie da. Wejście pod szafki nie da. Tu mamy światełko. Tu mamy... No tu nic nie ma. No nie mamy... Chyba że gdzieś za szafą tu? Da się tu wejść. Nie da się tutaj wejść. Widzisz, no nie mamy wody. No co ja ci mogę powiedzieć? Nie mamy po prostu wody. No jak woda? No nie ma wody. Nie ma normalnie wody. Ja sobie coś zjem, bo jestem głodny. Dobra, co my teraz tutaj musimy robić? Becie musimy jechać naprawiać, ale zanim to zrobimy, to ja przecież muszę jechać po paliwo. Bo tu już zaś jest echo. I musimy jechać tą becie naprawić, no przecież już jest 14. Jak ja nienawidzę o takiej porze wstawać, to jest niemożliwe. Bo przecież dzisiejszy dzień będzie... Zaś pluję. Bo przecież dzisiejszy dzień będzie mega szybki. A ja jeszcze muszę jechać porozdawać piwska i tak dalej. O, ja nie mogę. Dobra, zawiozę... O nie. Zawiozę to sobie chociaż tutaj.
Żebyśmy mieli... Może będzie 120 litrów, nie wiem, nie mam pojęcia. No ja już tutaj potrzebuję drewienko i w ogóle pisaliście mi o kłodach, że to działa, że nie muszę tego ciąć, ale ja sobie <laughs> chciałem to pociąć wszystko. O, mamy coś, ale nie będzie 120 litrów, nie? Nie będzie nic. Ile tu mamy? 72. Przecież to jest bez sensu, no. Bo ja się zająłem tą becią, wiecie? Dlatego tak też chyba zrobimy, że ja po prostu pojadę do tej beci. Ja dzisiaj nic nie robię. Mi się nie chce. Ja dzisiaj nic nie robię, mi się nie chce. Patrz, pusta puszka, to sobie odłożymy tu, żebyśmy mieli. I to, no i co, jedziemy rozdawać piwska, nie? Jedziemy zalać. Ile tu jest? Aha, bo ja wlałem do tamtej beci, dobra, dobra. No i widzicie? I aha, jeszcze muszę kupić ten dolot. Filtr powietrza. No czyli dolot, nie? Żebyśmy mieli. Bo on ma już w sobotę zamknięte, więc ja się muszę spieszyć. Ja muszę dzisiaj albo jutro tą becię zrobić. Borys Jojada! Zostań w domu, nara! Bracie towarzyszu, nie znikaj jeszcze, mam dla ciebie piwsko, proszę bardzo! A tem nie pogadaliśmy z Gilesem. Ej, hej, dobra, Francis, ile już mam? 40. Ty to chyba dostaniesz za niedługo młot? Udarowy, nie? I może później sobie tą becię zrobimy. Po co ja się teraz tym zajmuję? Jak zaś pluję, nie? Do tego auta, to jest niemożliwe. Roger, siema, trzymaj! Jesteś taki miły, dziękuję, proszę. Co ja potrzebuję? Ten dolot potrzebujemy. Nie turbo, tylko ten zwykły, tani bym chciał, nie? No ten. Układ dolotowy, OM, ale to się nie opłaca, ty. Kolektor wydechowy, nowy. Kolektora wydechowego też chyba nie mamy. Układ dolotowy, wydajność, kolektor, to chyba potrzebuję. Wlot powietrza, indywidualna przepustnica i wszystko. Bo to kosztuje 899. Układ dolotowy OM. Dobra, wezmę OM-a. Wiesz dlaczego wezmę OM-a? Bo ja chciałem zobaczyć, jak to... Później zobaczyć sobie różnicę. OM samochód i nie OM samochód, żebyśmy zobaczyli różnicę, jak to w ogóle wygląda. Dobra, powiedzcie wy mi teraz, czy Melanie ma na sprzedaż jakieś te węże ogrodowe. Jak nie ma, no to ja nie wiem, jak zrobić tą wodę. Wy mi tutaj opowiadacie jakieś smęty, że niby coś można zrobić, nie? A to nie tak pewnie działa. Melanie, masz jakieś węże ogrodowe? Melanie, skarbie. A mogę pomalować każdą doniczkę roślinną, to spoko. A masz jakieś węże? Tu coś jest, patrz. Poidełko dla ptaków. Nie zaimplementowano w grze jeszcze. No dobra, żarcie musiałem kupić, zapomniałem o tym. I co my tu jeszcze byśmy potrzebowali? Przysmaczki mamy. Masz tu jakieś węże, Melanie? Melanie, masz tu jakieś węże? No nie masz żadnych węży, naprawdę. Tu są dekoracje, jakieś straty pierdaty. Nie no, bez sensu, no. A może z tyłu masz węże ogrodowe? Tu masz płotki tylko, palety. Palety? Czy ja palety potrzebuję? Nie wiem, do czego palety potrzebujemy, ale na pewno nie do podlewania. Dobra, dawaj tu, cyk. I teraz jedziemy dalej, bo za chwilę mi zamkną wszystko. Ja muszę szybko do tego jechać. Do tego to co piwska sprzedaje. Ja muszę z nim mieć dobre stosunki. Patrz, no za chwilę zamknie! 41, 42, 43, 44, 45, 46. Tutaj minuta to jest są 2 sekundy albo 3. Dobra, hamuj, hamuj, hamuj. Hamuj, ziomek. Hamuj, no hamuj! Cyk, dobra. Piwsko dla ciebie. Otworzyłbyś mi drzwi, co? Bo pan przyszedł. Siema. Dobra, federacją. Ilo, jak on się nazywał? Nie widzę. Eryk. Eryk! Jak z tobą wyglądają stosunki? 28, ty mi nic nie dałeś o posrałku. Tutaj nie potrzebujemy.
Dobra, nic nie potrzebuję, nara. Oj, zaś trzy beczki mam do zwrotu. Ja nie mogę, przecież ja to będę zlewał i zlewał i zlewał, chłopie ty. Ja bym sobie może łódkę kupił, póki mamy <laughs> pieniądze. Bo później może być tak, że tych pieniędzy nie będziemy mieć, bo powiecie mi, a zbieraj na prąd. Po co mi prąd, ty, jak mam paliwo? Siema, ziomy, proszę! Dzięki! A B, A B! A mogę z nim jeszcze gadać? Ja, ale mi już przyjaźnie idzie do góry, więc nie trzeba nic z nim gadać. Żak! Żak! 47! Za chwileczkę będziemy mieli 50 i co się wtedy stanie? Nie wiem. Potrzebuję śrubki. Ja tutaj zawsze śrubki potrzebuję. Uuu, belbe, belbe! Jak ja lubię, jak oni tak gadają. To co, kupujemy tą łódkę czy nie? Bo zanim ja tą becię zrobię, to ja nie wiem, czy ja ją dzisiaj zrobię. Dlatego też podjedziemy chyba sobie zobaczyć, jak wygląda ta łódka tam, nie? I sobie ewentualnie troszeczkę popływamy. Dobra, co jeszcze mogę kupić? Belbe, belbe! Zostawimy tamtą becię zrobimy sobie żółto-czarną. Co myślicie? Ja tak o tym myślałem, tak poszedłem spać i tak myślałem, mówię, a zrobię sobie żółto-czarną becię. Z żółtymi ledami, dlatego też muszę jeszcze ledy kupić. Pa, oni już idą spać. Gdzie tu są te ledy? Tu. Patrz i wszystko. Normalnie ledy, kit. Kit LEDów. Będziemy mieli tutaj też żółte podświetlanie, a tam sobie zrobimy różowe. Dobra, jedziemy. Jedziemy po tą łódkę sobie kupić, bo... No ja jestem też ciekawy, jak to wygląda, bo ta łódka jest do kupienia tutaj w Żewokłe. Żewiuk. I ja mogę sobie popłynąć tu, przepłynąć i do siebie do domku, bo ja tam też mam molo, nie? I wydaje mi się, że gdzieś tutaj jest jakaś tajemnicza wyspa, bo nie wierzę, że nie. My sobie będziemy musieli to też ogarnąć, ale tematem dzisiejszego odcinka jest to, że my sobie kupujemy łódkę. Bo ja muszę też jeszcze do dziury zadzwonić, żeby on mnie tutaj przywiózł, żebym ja sobie... Tu to było, nie? Żebym ja sobie ściągnął tą łódkę, żebyśmy my mogli sobie popłynąć do domu. No przecież nie zostanę tutaj tym moim pick-upem. No bo jak? No bez sensu. A ja mam mapę dalej w ręce, to ja z mapą w ręce jechałem. Dobra, zamykaj to badziewie i idziemy kupić łódeczkę. Patrzcie, tu są te wiatraki, nie? To już jest spoko. Tu są wiatraki, ale ja dzisiaj nie przepłynę przecież tą łódką chyba, nie? Ja dzisiaj tą łódką nie przepłynę, no jak? Co ja mogę z tą łódką zrobić? Nie wiem, patrz. To kosztuje 14 500, a nie 1500. Ja nie mogę, ja myślałem, że to kosztuje 1500, a nie 1450, ty. Więc tematem naszego odcinka dzisiejszego nie będzie, że kupuję łódkę, tylko biedny osioł. Ja wiem, co ja zrobię. Jest 18 godzina, no już prawie. Zanim dojadę, będzie 18. To jest bez sensu jechać na warsztat, na wysypisko, bo jak ja tam pojadę, to będziemy, już będzie ciemno. Ja sobie tutaj posprzątam, bo przez to, że mamy tą becię, to ja nie potrafię ogarnąć tematu. Aha, jeszcze muszę pompkę tam zawieźć, więc sobie tą pompkę tam zawieziemy, zawieziemy układ dolotowy i ja tam pojadę betą, ponieważ jak ja tam pojadę becią, to ja się mogę zdrzemnąć na tym. Mogę kupić, wiecie co jeszcze? Ja jeszcze mogę kupić ten, miski, żeby mój pies miał tam co żreć i pić. Borys, żarcie ci przywiozłem. Cieszysz się? <laughs> Ten zaś picia nie ma, nie? I on na bank tu piszczy, nie? Zaś tu jedzie, ty. Zaś całą miskę wypił, tu zaś nie ma tego. Normalnie marudny odcinek dzisiaj jest, nie? Masz, pij. Dobra i teraz tak, co my tutaj mamy? Mamy tak, o, tutaj mamy, aha, to muszę wziąć ze sobą, ale to wezmę sobie do Beci. Wiesz dlaczego to sobie wezmę do Beci? Bo ja pojadę tam Becią.
Będzie fajnie. Dobra, tutaj mamy raz. Później mamy pompkę 2, żebym nie zapomniał. No i śrubki tu jeszcze mamy. I to muszę zawieźć tam. Mamy tak, śrubki, wlot powietrza OM. Tu się nie muszę się napić. To mogę wyciągnąć i gdzieś tu jeszcze jedne śrubki powinny być. I tu są śrubki. Dobra, i teraz możemy to zamknąć, tą hawirę. Bierzemy śrubki, bo je musimy wziąć ze sobą. Dobra, i na tylną kanapę weźmiemy sobie jeszcze ten układ dolotowy. Ja wezmę Borysa ze sobą, tylko weźmiemy miski ze sobą. Miejmy nadzieję, że to się nie wyleje. <laughs> Ale zaś nie będę miał wody, żeby to psu dać, ty. O, i w sumie mam teraz dobry pomysł, bo już się zbliża godzina 19, więc jak sami dobrze wiecie, ta moja cukrownia będzie szybciej pompować. Spsz, spsz, spsz. Więc idziemy trochę popracować. Ja chciałem iść wcześniej spać, żeby Becią się jutro zająć, ale jak ja teraz pójdę spać, to ja przecież wstanę o godzinie 3, to jest bez sensu. A, moja kochana cukrownia i 48 tysięcy beczek pustych. Ciekawe, ile zarobię w niedzielę. W ogóle pisaliście mi, że mi się to krótko pali, ponieważ mam mało papieru. No jak mam mało papieru, jak to jest tylko na podpałkę? Jak ci się papier może palić ten? Co ty gadasz mi tutaj w ogóle za głupoty? Ty, to jest niemożliwe, no przecież już zaś się nie kopci. Ja tylko pojechałem narąbać sobie troszeczkę drewna, nie? A tu już zaś się nie kopci, przecież to... Aha, bo ja 4 godziny to robiłem. No jak to się robi 4 godziny, no to ja... Mówiliście, żebym tego nie... Ten, bo kłody też można palić od razu z miejsca. Tylko czy ja mogę... No ja w sobie teraz brzozę wsadzam, bo te brzozy są w sumie spoko. One się chyba spoko palą. Dobra, tu już mamy pierwszą full beczkę. Ile tu jeszcze mamy? 23 litry. Ja chciałem sobie walnąć przez całą noc, taką nockę sobie zrobić w sumie. Ale nie zrobimy, bo już jest 23, a ja jeszcze tu muszę wyładować te kłody, no i wszystko. Pierwsza 44, człowieku. To jest niemożliwe. Ale te kłody, to się tak szybko wypala, że to jest niemożliwe. Tu jest dopiero 67%, a mi już energia spada. No przecież ja muszę iść spać. Jest druga w nocy, no stary. A ja mam tu tyle beczek jeszcze do zrobienia. Ja mogłem sobie kawę kupić na nockę. Pa, raz, dwa, trzy, cztery i tu piąta. Ale chyba w tym tygodniu zawiozłem z 6 albo 7. Więc chyba fajna wypłata będzie. Nie jestem w 100% pewien, ale powinna chyba być fajna wypłata. Ta elektryczność by się przydała, bo te pilnowanie, czy tu się pali, to jest to po prostu katastrofa. <laughs> Mówiliście, mieliście rację, no ja już idę spać. Bo już jest... Ohohoho, za chwilę będzie, ty, dawaj. Jedziemy, Borys, no trudno się mówi, no co zrobisz? Nic nie zrobisz. Zaś pójdę spać o godzinie 14, ty. Znaczy wstanę o godzinie 14, bez sensu. Albo nie, ja sobie tutaj to autko zostawię. Bo mi się wydaje, że tak czy siak mi się zrobi jeszcze jedno. Ale badziew, ty, trzecia w nocy. Chodź, Borys, idziemy spać. Tu zaś jest niepodlane, więc tym też się musimy zająć. Borys ma picie? Dobra, Borys ma picie. Idę spać. 3:41. I ja znowu wstanę o godzinie 12. I ja muszę szybko, tu szybko podlewać, szybko jechać do miasta. 11:22, no bardzo późno. Zjemy sobie coś samego rana, na siadanko, połutinę, jakbyś inaczej. I co, trzeba iść szybko podlewać, nawet się nie myjemy, ty. Nawet zębów nie umyliśmy, nic. Od razu jedziemy, patrz.
Tu wszystko jest. 95%, więc jutro znowu będzie dzień zbiorów. A tutaj było sucho, ja tu widziałem, jak szedłem w nocy. Tutaj nie jest podlane, tu nie jest podlane. Dobra, i to by było chyba na tyle. Musicie mi dać znać koniecznie w komentarzu, jak to się robi, żebym ja miał wodę. No przecież to mi zajmuje... Teraz mi akurat nie zajęło dużo czasu, ale jak ja przecież zetnę bikozy gacha i ja będę miał 100 tego, to jak ja mam to podlewać? To mi... Tam zaś jest niepodlane. To mi, widzisz, to jest bez sensu. Byłem przed chwilą, było wszystko podlane. Teraz idę, jest sucho. W jednym miejscu. Tu, widzisz? Chyba że tego nie zauważyłem. No nie wiem, musicie mi dać znać koniecznie w komentarzu, bo ja nie mam żadnego pojęcia. W każdym bądź razie teraz, moi drodzy, ciśniemy szybko, ponieważ musimy zawieźć dwie beczki. No nie będę... Chyba że się nie zrobiło się. Przez noc się to nie zrobiło. Jakbym miał elektryczność, to ja bym miał wszystko na fulla. A tak, no lipa, nie? Ja muszę pomyśleć, coś z tym zrobić. Czy kupić tą osmozę, która 50% szybciej będzie robiła, czy zrobić coś innego. Tu już zaś tutaj pompuję. A tutaj patrz. 86 litrów. Ty, to może napalę w piecu jeszcze, co? Żeby zlać trochę tych litrów. No patrz, Borys, odejdź. Borys, bo to się nie chce zlać. O, leci. Ja chyba trochę napalę w piecu, żeby tu się troszeczkę zrobiło. Będzie git, czekaj, bo te kłody się bardzo ciężko podpala, więc najpierw musimy tak rozpalić i dopiero później wsadzić to. Tylko ja będę wsadzał takie mniejsze kawałki. Bo te większe to one później się bugują i tam lądują, w tamtym koszu. Ale ja nie wiem, czy ja zdążę, bo tutaj mam 71%, a tu jest dopiero 2. A już jest godzina 12:20. To jest bez sensu, że ja robię to w dzień. Naprawdę. To nie ma jakiegokolwiek sensu, bo w nocy to jest po prostu o wiele lepiej robić. Nie dość, że my marnujemy to drewienko, to to jeszcze się w ogóle nie chce robić. Ja przez dzień muszę zbierać do tej beczki. Ile to jest w ogóle litrów? Tu mi nie pokazuje, ile to jest litrów. Ja mogę kupić tamto za 10 koła, że tam jest 9600 litrów. I dopiero później tą osmozę kupić sobie. 75%. I to robi, patrz. Raz na 5 sekund robi cpsz, i to jest bez sensu. Borys, jedziemy. Dawaj, chodź. Trudno się mówi. Zawieziemy w przyszłym tygodniu. I tak mamy do zawiezienia dwie beczuszki. Także jest spoko. Dobra, sprawy na mieście załatwione. Możemy jechać naprawiać becie. Pojechałbym jeszcze do Antonii, ale... Ciekawe, czy jest jakaś ukryta relacja z nią. Tu zaś jest sucho. <laughs> Ja nie mogę, Borys, wyłaź. Nie możesz tam polizać trochę. Co? Ja się miałem czymś innym zająć, a zaś będę coś innego robił, ty. Co z tą moją becią? Tu zaś paliwa brakuje. Dobra, na razie mamy. Tu jest sucho! I to wszędzie jest sucho. Moje kwiatuszki suche są. Dobra, wszystko chyba podlane. Ja będę czekał na dzień zbiorów, bo to jest bez sensu, jak ja mam teraz to szybko robić. Jedziemy naprawiać naszą becię. Czy ja wszystko mam? Chyba mam wszystko. Dobra, układ dolotowy jest. Borys ze mną nie jedzie, nie ma szans. Jak on ze mną pojedzie, to... Ja zapomniałem, że tutaj paliwa nie mam. <laughs> Ja zapomniałem, że tutaj paliwa nie mam. Bo ja ostatnio się popisywałem i ja jeździłem. To zaś muszę do miasta jechać? Nie, no odpal to, no. Muszę tu zalać trochę z tej beczki, co przywiozłem, no. Zamiast do domu, to zalejemy tu. No, mówi się trudno, ej. Dobra, tyle na razie wystarczy, bo ja potrzebuję też coś do domku tutaj. Dobra, ziomy, żeby jeszcze nie zapomnieć, weźmiemy sobie konsolę ze sobą, bo ja bym jej nie zabrał i byśmy nie mogli zapisywać. Syrop klonowy, coś potrzebujemy zjeść? Nie. Jedziemy, dobra, dawaj, let's go. Ręczny? Nie widzę, gdzie jest ręczny znowu. Ja zapomniałem, że w tym aucie tak się śmiesznie jeździło.
Dobra, jedziemy. Mi się wydaje, że ja muszę tam coś jeszcze dokupić. Patrz, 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 no już się zakopałem! Weź mi z tym... Ja nie mogę wytrzymać psychicznie, nie? No, ledwo co wyjadę, już się zakopię, nie? Dawaj, czy ja wyjadę teraz? Weź to mi stąd. Ja wyjechałem, dobra, jest spoko. 15:45, ja idę auto robić, nie? To w ogóle sensu nie ma. Przecież zanim ja dojadę, to tu już będzie ciemno. Patrz, hop! Za chwilę mi wszystko z bagola wyleci. Dobra, i jesteśmy. Wiecie, że ja tutaj przyjechałem bez jedzenia, bez picia, bez czegokolwiek, nie? Ja mogę sobie w sumie z tej bety tutaj świecić światełkiem jakby co. Weź mi ten układ dolotowy. Jak się wyłącza, to badziewie. No patrz! Dobra, i wychodzimy, i otwieramy, i musimy szybko cisnąć. Po pierwsze pompka, trzeba już napompować opony. Dawaj, jedziesz. O, i jedziemy. Ile tutaj było? Tu jest 32 PSI, wypisaliście 50, no jak 50? Przy 50 to ci wybuchnie opona. Dobra, ja się jednak później tym zajmę. Bo za chwilę mi czas ten, nie czas, tylko... No wiesz, co się stanie, no bez sensu będzie. Dobra, jedziemy z tymi, nie? MacPhersonami najpierw. Dobra, tutaj mamy raz, dwa, trzy i cztery. Czekaj. Trzy. No co jest? 3 i 4. Dobra, i trzeba teraz to przykręcić. Tu to gdzieś jest, tu. I trzeba to teraz fajnie przykręcić. Bierzemy nasz złoty śrubę i mamy 3, 6, 9, 3, 6, 9, 12 śrubek. Nie ma na razie tragedii. Musimy to od góry tutaj zrobić. Nie? Miejmy nadzieję oczywiście, że nam śrubki wystarczą. Tu jeszcze 3. Tu musicie zobaczyć do bagażnika. Bo niektórzy będą dopiero pierwszy raz budować samochód. Ja wiem, że ja wam pomogłem. Jak zrobić te MacPhersony tutaj przykręcić. Tylko to jest takie tricky. Ja bym sobie mógł tutaj wskoczyć, w sumie nie mogę. Tutaj muszą być 3 śrubki. No patrz, a może nad kole wejdę? Nie, nie da się. To trzeba jakoś tak, o, jest. Tutaj możemy sobie na tym stanąć. Ja teraz sobie będę wszystko kręcić ręcznie, a za chwilę brat mi da klucz udarowy. Ja się normalnie zdenerwuję. Dobra, tutaj macie 3 i jeszcze 3, widzicie? I to jedna paczka poszła już na te MacPhersony, czyli na amortyzatory. Dobra, raz, dwa i trzy. 2 i 3. Jeszcze nie mam tego fotela. Więc będę musiał z tego chyba wykręcić. Borys się tam nie obrazi, że na razie nie będzie ze mną becią jeździć. No ale tak to działa. Dobra, wkręcamy tutaj. No już słońce zachodzi. 17:14. Już słońce zachodzi. A ja jeszcze piwska nie mam, nie mam nic przy sobie. Dobra, teraz z przodu, bo z tyłu już mamy. No i tutaj już mamy, nie? Zrobione, więc teraz idziemy i bierzemy te łożyska koła. Widzisz, one tutaj muszą tak zaskoczyć. I najgorsze jest to, że ja mam tylko 3. Bo jedno gdzieś mi zniknęło. Raz, dwa, ja je straciłem. Nie no, jest! Łożysko, łożysko. Dobra, jest git. Więc mamy praktycznie wszystko. Mamy łożyska koła. Za chwilę się ciemno zrobi. Tu i teraz montujemy jeszcze te, patrz, tarcze hamulcowe. Czy to jest bez różnicy, czy przód, tył, lewo, prawo i tak dalej. Tylko że, o, dobra, działa. Patrzcie, mamy już tarcze hamulcowe. Daj no. Tu.
Tu i tu. I teraz to musimy wkręcić na... Ale razem z oponami byśmy to musieli chyba wkręcić, tylko że czekaj, bo ja z tego co pamiętam, to musimy wziąć tu dwunastki i gdzieś tutaj od tyłu trzeba to też wkręcić. Po dwie śrubki to chyba było, bo tutaj przyjdą niby te zaciski hamulcowe, albo nie, tutaj się te poprzeczne stabilizatory montuje chyba. Widzisz? I jeszcze od spodu wchodzi chyba dziesiątka. Znaczy ta dwudziestka duża. Nie, ona wchodzi tu, ale od spodu teoretycznie też chyba powinna wejść. No nie wiem, wkręcimy sobie już tą śrubę centralną tutaj, żeby to miało wszystko ręce i nogi, więc widocznie z tego co... Nie wiem, no wydawało mi się, że tutaj są chyba trzy śrubki, a jednak są tylko dwie. No nie wiem, no później wejdziemy tak czy siak pod kanał jeszcze, pod samochód i zobaczymy, jak to wygląda. Na razie tu już mamy chyba te MacPhersony wkręcone, więc chyba jest git i możemy montować najprawdopodobniej opony. Tylko oczywiście musimy jeszcze też napompać, nie? Żeby sceny nie było. Aha, one się tutaj wchodzą, widzisz tu? Tu się te MacPhersony przyczepia. Tam, ja tam widziałem, tam są na dwie śrubki. Dobra, jest git. Dobra, tu już też mamy przykręcone, więc bierzemy jeszcze tą śrubę centralną. <laughs> Montujemy tu i już praktycznie można chyba koła wsadzać, patrz. Tylko ja jeszcze muszę napompować. Do 32 PSI. Dobra, tu jedno mamy. A czemu tu jest napisane zardzewiałe koło, jak ja już je odrdzewiłem? Ty, czemu dalej jest nazwa zardzewiałe koło? Dobra, tutaj mamy 32, wszystko spoko, to już możemy odłożyć. No i patrzcie! I Becia zaczyna stawać na kółkach. Oh my god. Tylko nie wiem, czy mi śrubek wystarczy, wiecie? Ja nie wiem, czy mi śrubek tyle wystarczy. Bo przecież tu jest miliony śrubek potrzebnych. Tu jest 5, 10, 20 śrubek tutaj potrzebujemy. Czajcie to? Dobra, wszystkie śrubki mamy ten. Musimy teraz oczywiście wkręcić i niestety już się zrobiło ciemno. 19:39, czyli do 19 praktycznie teoretycznie możemy tutaj siedzieć i pracować. Wydaje mi się, że jutro sobie tutaj przyjedziemy, ogarniemy sobie tą becię do końca. Jak sami widzieliście, wkręciliśmy MacPhersony, łożyska koła. Czy ja mogę jeszcze zaciski zamontować? Czekaj, czy ja mogę zaciski zamontować? Muszę ściągnąć koło. Więc musimy, moi drodzy, ściągać jeszcze te koła. Oh my god! Człowiek by pojechał bez hamulcy, ty. Tym kluczem udarowym od naszego brata by było o wiele lepiej, wiecie? Tu trzeba kręcić i kręcić, a tam to widocznie pewnie jest wrrr i koniec. A tu kręcisz i kręcisz, ty, bez sensu. Dobra, dawaj mi te... Ale czekaj, bo to jest lewy, bo za chwilę mi się... Co się z tą becią stało? Czemu ona się tak odwróciła teraz? Tu musicie wkręcić jeszcze te zaciski i teraz te kółko. No i z becią coś się dzieje, ona za chwilę wpadnie tam do tego, to jest bez sensu, ty. Ta gra jest tak zbugowana, że to jest niemożliwe, ej. I teraz tak, tutaj znowu potrzebujemy zacisk lewy. Dobra, jest. Auto zaczyna wisieć w powietrzu. Wydaje mi się, że ja zrobię to auto i ono od razu będzie obite całe. Czemu one w powietrzu wisi, to ja nie mam zielonego pojęcia, nie? One się przesuwa, no patrz, co się dzieje. Ta gra naprawdę jest zbugowana. Czy ja mogę jakoś to auto popchać? No bo one...
O, mogę, patrz. Ja mogę, patrz. Widzisz? No, nie, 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 nie w tą stronę, nie, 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 nie. Tu, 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 tu. Tu. Tu se tak będziesz, o, patrz. Dawaj, dawaj tam. Nie w tą stronę, bo na kanał nie wejdę. No patrz, co się dzieje, nie? Auto się przesuwa, nie wiem w ogóle, o co chodzi, ty. I teraz tak, zacisk hamulca prawy. Auto wisi w powietrzu. No i to by było na tyle. Już mi się chce pić, ja już muszę wracać do domu, bo ja umrę. Wiecie o tym. Jak już było pierwsze, to ja już muszę się zwijać. Co tu jeszcze mamy? Tu mamy jeszcze ten. Dobra. Ja mam nadzieję, że będę mógł jakoś wyciągnąć sobie tą naszą becię. No patrz, jak ona wygląda. Wracamy do domu. Tu jeszcze mam jedno. No szkoda, że nie wziąłem ze sobą piwska ani jedzenia. I Borys pewnie też tam pisze, bo on też chce pić. Na 1 000 000%, bo nie wierzę, że nie. Dobra, tu się zamknęło. Aha, ten układ dolotowy tu jeszcze ma, nie? Nie, ja już go wyciągnąłem. Dobra, tutaj leży. Kanister bierz ze sobą. Nie wiem, dlaczego go w ogóle tutaj wziąłem, ale ja myślałem, że ja pojadę jeszcze do miasta. No, pojedziesz do miasta, uważaj ty. Ja nie dojadę, ja znowu umrę, nie? Ja mogłem sobie piwsko wziąć ze sobą, albo mogłem, no też jedzonko wziąć ze sobą. Te piwsko jest naj... Ja umrę. Wie dlaczego ja umrę? Bo ja muszę jeszcze napalić w piecu. Żeby się... Nie, ja mam puszki, dobra. Także jest spoko tutaj, cicho tam być. Gdzie teraz, gdzie teraz, gdzie teraz? Tu jest ścieżka, dobra, jedziesz, baby. Nie tu! Ostatnie ostrzeżenie, umrzemy znowu, no! Nie. Jedź! Umrzemy znowu, no! To było ostatnie ostrzeżenie. No mogę wziąć sobie to piwsko ze sobą, no a tak to lipa. Jedź! Przynajmniej tutaj u brata będziemy. Dawaj, wyjedź chociaż tu, bo zaś auto mi spadnie. Go, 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 Power Rangers, jedź! Teraz umrę już. Teraz będzie i umrzemy. Patrz, więc pojedziemy sobie pomału, żeby to auto mi gdzieś do wody nie wleciało, nie? Już, koniec. No i wszystko wiedziałem, że tak będzie, że umrę, no hamuj! Ja nie mogę, umarłeś z pragnienia, idioto!